Ryszard, okej, dobra. Ryszard, słuchaj, ja cię zaprosiłem tutaj na takie podsumowanie, bo wiesz, jesteśmy no, ponad rok na demonstracjach przed tym byłą telewizyjną agencją informacyjną i myślę, że powinniśmy powiadomić o tym szerzej media i dlaczego wybrałem akurat Radio Armii Krajowej, bo gdzie indziej no zawsze, czy to Republika, to zawsze są te względy materialne, że czy to się opłaca, czy nie.
Mhm.
Jeśli chodzi o tą Armii Krajowej, to tam jest odwrotnie, <laughs> względy materialne są na drugim tym. Także jest szansa, żebyśmy mogli coś opowiedzieć. Chciałbym, żebyśmy zrobili takie podsumowanie tego roku, bo jak to właściwie było? Ja jeszcze Państwu tylko się przedstawię. Jest ze mną pan Ryszard Ząbek, ja nazywam się Zbigniew Lisiecki. My prowadzimy tą demonstrację codziennie od grudnia
Od 19 grudnia
2023 roku. Tak, z tym, że od 19 ja może nie byłem, ale no tak.
23. No ale nie wszyscy za każdym razem byli.
Tak.
To jest rok, były choroby, różne obecności, nieobecności konieczne, tak.
Ryszard, jeszcze tylko dodam, że jesteś matematykiem, ja jestem fizykiem, więc mogą Państwo oczekiwać od nas powinni jakiejś no, precyzji w sformułowaniach. Ryszard, jakieś podsumowanie. Po co my tam jesteśmy? Kto tam przychodzi? Jak to w ogóle się rozpoczęło?
Ja bym zaczął może od innego pytania, jeśli można. Czy mogę odpowiedzieć na pytanie, dlaczego się tam znalazłem w ogóle, na tym placu?
No powiedz.
Bo wezwał mnie Adam Borowski w obronie wolności.
Tak.
Ale tak naprawdę to trzeba, żebym się jakoś też przedstawił. I tutaj no, rodzina, z której się wywodzę. Tata miał jakiś epizod wojenny, ale on jest tak na pół sympatyzujący z Niemcami, na pół komiczny. To w tej chwili jakby więcej o tym nie będę mówił, ale mogę też kiedyś opowiedzieć przy okazji, bo to jest ciekawostka.
Tak.
I zabawna historia wojenna też. Natomiast choć też i częściowo smutna, tak? Ale precyzująca, czym tak naprawdę jest wojna. Natomiast mama była powstańcem warszawskim, bardzo długo to musiała ukrywać, w związku z tym ja niewiele od samej mamy się dowiedziałem, ale historia jest na tyle, jakby jest tam i historia miłosna, też jakaś ukryta, która nie wiem, czy jest historią miłosną, ale jest też i wielka opowieść patriotyczna i później konsekwencje patriotyczne wynikające dla mnie.
Tak.
Później kiedyś poszedłem do Republiki, jak był taki atak już na Prawo i Sprawiedliwość, zwłaszcza przez środowiska, które ja nazywam lewicowymi, a Zbyszek nie bardzo lubi to słowo, więc mówię, ale precyzuję tak jakby część środowiska politycznego, które obrażało zarówno Konfederację, jak i Prawo i Sprawiedliwość, jak i inne drobne partie, które się pojawiały po tej stronie, z którą ja sympatyzuję, politycznej.
Tak. Tak. Tak, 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 tak.
Poszedłem do Republiki z takimi dwoma tematami. Po pierwsze przedstawić właśnie taką tezę dotyczącą, że nauka jest obowiązkiem patriotycznym każdego młodego człowieka. To o tym szerzej mogę się wypowiedzieć, w tej chwili tylko napomykam.
To jest ciekawa historia. Ja pamiętam, jak to mówiłeś. To jest ciekawa historia, tak.
I drugie historia lewicy, w szczególności komunistów. Czym oni się tak naprawdę charakteryzowali i dlaczego w Polsce słowo komunista jest obraźliwe, a w Europie jest to słowo poważane.
Tak.
Europa nie zrozumiała tego i ja uważam, że powinno się szerzej tę historię przedstawić. Co tak naprawdę chcieli, czyli ta druga międzynarodówka i jej kontynuacja chciała osiągnąć. I jakby z tych dwóch punktów widzenia To
To był twój motyw, żeby się tam przyjść przed...
no, motywem też była przysięga, którą musiałem złożyć za czasów gierkowskich, bo ja już mam 70 lat, za parę dni kończę. Przysięga, którą musiałem złożyć ojczyźnie sowieckiej, że nie zdradzę Związku Radzieckiego, który mi dał do ręki broń. I ta przysięga była haniebna i to była motywem dla mnie też przez całe życie, żeby tej przysiędze, którą musiałem i złożyć, i podpisać, i musiałem się temu przeciwstawić.
Żeby się jakoś temu przeciwstawić, tak.
I tak naprawdę to ze dwa razy wziąłem jakiś udział w życiu w Marszu Niepodległości, ale później jak mnie Adam Borowski wezwał, przyszedłem na żądanie i stałem tu na placu po 6, czasem 8 godzin.
Tak. Ty byłeś bardzo długo na początku, ja pamiętam.
Więc
Ty miałeś tam dyżury dłuższe. Ale powiedz właściwie, jaki był powód, że my tam akurat protestujemy, na tym przed telewizyjną agencją informacyjną?
powód był taki, że znaczy ja wiem, że było kilka mediów, które nie zostały jakby zrównane z ziemią, że jakiś tam wydaje się poseł liberalny, czyli pan Liberadzki, tak? Dobrze mówię, z PSL-u, a tak naprawdę to z ZSL-u się wywodzi.
Tak, tak, tak.
Kilka dni wcześniej przyszedł do Republiki i mówił: my was stąd wyrzucimy, już za 3 dni was tu nie będzie. I ten Co było później, no wiemy, tak?
Właśnie nie. Powiedz. Powiedz jasno, bo to jest nagranie dla ludzi, którzy mogą nie pamiętać, nie wiedzieć, co było.
3 dni później w nocy włamano się do budynku telewizji, wyłączono sygnał telewizji.
Właśnie, został przerwany sygnał.
Został przerwany sygnał, co było zagrożeniem dla bezpieczeństwa krajowego.
Tak.
Jak wiemy, mamy wojnę za granicą.
Tak.
Ja przepraszam jeszcze, przerwę sobie na chwilę, bo muszę się cofnąć jeszcze do rozpoczęcia wojny z Ukrainą. Dla mnie było jasne, że Rosjanie szykują się do napaści na Polskę w momencie, kiedy już doszły do mnie informacje, które podawały media, że Rosja szykuje się znaczy wysyła uchodźców na najeźdźców, bo to nie są uchodźcy, przepraszam, tylko najeźdźców na granicy łotewskiej i litewskiej.
No tak. Tak. Na granicy Polski. Tak.
Bo wtedy już było wiadomo, że to samo się stanie z Polską i jest to przygotowanie bezpośrednie do wojny. Tylko nie wiedziałem, czy wojna będzie w Polsce, czy najadą kraje bałtyckie, czy najadą na Ukrainę.
Tak.
I w momencie, kiedy najechali na Ukrainę, ja rozmawiałem z uchodźcami już faktycznymi z Ukrainy. Każdego pytałem, skąd pochodzi. Dzięki temu troszeczkę się dowiedziałem
O tej sytuacji tam, tak.
o geografii Ukrainy, no i o tej sytuacji się dowiedziałem i to mnie jakby wybudziło ze stanu uśpienia, no bo człowiek, który ma lat 60 kilka, w zasadzie no...
O Ukrainie. Zdaje się, że brałeś czynny udział w tej pomocy społecznej
Brałem czynny udział, byłem wolontariuszem przez pół roku, dopóki to było potrzebne.
dla osób, tak. Właśnie.
Przy okazji bardzo dużo się dowiedziałem o tym, co się dzieje na Ukrainie. Stopniowo wzbogacałem ich wiedzę, bo oni wymieniali między sobą informacje. Więc jak powiedziałem im o układzie Piłsudskiego, och, zawsze mam trudności z przypomnieniem sobie tego człowieka, z którym zawarł układ, że będzie Ukraina razem z Polską w jednym państwie.
O, Petlura.
O, przepraszam, z Petlurą, oczywiście.
Tak.
No to jak Ukraińcom o tym mówiłem, to za 2 tygodnie inni Ukraińcy już o tym wiedzieli.
<laughs> Tak.
No jakieś tam inne rzeczy, o których im mówiłem, Ukraińcy nagle za pewien czas o tym wiedzieli.
Tak.
Jakoś między sobą przez internet wymieniali i ta wiedza się rozszerzała.
Tak, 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 tak. Wymieniali informacje. Tak.
Oczywiście żartowałem sobie, że Ukraina jak najszybciej powinna się znaleźć z Polską w jednym państwie i wtedy nikt nie będzie z sąsiadów na nas napadał, tak?
Tak.
No bo to wiadomo, że są pewne ograniczenia historyczne, oni jeszcze nie dojrzeli do tego, myśmy do tego może jeszcze nie dojrzeli.
Tak.
W każdym razie później, jak Adam Borowski mnie wezwał, natychmiast się zjawiłem, z tym, że on wezwał mnie 20, także ja 19 nie byłem, ale spotkałem osobę, wiem, pani Ewa była 19 i północy chodziła pod budynkiem telewizji.
Tak. Tam było chyba sporo osób było na początku?
Niedużo osób było.
Tak.
Natomiast 20, jak mnie wezwał Adam Borowski, to było już sporo osób.
Tak.
21 nie przyszedłem, ale ponoć tam ludzie też byli 21, a 22 Adam Borowski mnie wezwał pod telewizję na Woronicza, ponieważ tam były takie barierki, a było nas 200 osób, no to uznałem, że demonstracje tam w ogóle nie mają żadnego sensu, bo nie ma ludzi, my sobie możemy na puszczy pokrzyczeć, natomiast jak się skończyła ta demonstracja?
Tak. Tak. Tak.
W pewnym momencie dostali telefon, że ktoś napada na telewizję z powrotem na placu Powstańców.
Tak.
No i pojechałem cała grupa ruszyła stamtąd na Plac Powstańców.
Na Plac Powstańców.
Wiem, że kilka osób tam zostało na Woronicza, bo ja te osoby później spotkałem, które codziennie na Woronicza też sobie spacerowały i demonstrowały, ale nie była to demonstracja zorganizowana.
Były, tak.
Podczas tych demonstracji rozmawiałem z policjantami, bo uznałem, że jakby atmosfera w policji i ich zachowanie może się przyczynić. Policjanci wzięli też udział w ochronie tego zamachu, ale starałem się jakby przekonać, wiedząc o tym, że mają różne poglądy polityczne, no bo oni mają prawo do swoich własnych poglądów politycznych, że mają, krótko mówiąc, wiedząc o tym, starałem się ich przekonać, żeby na przykład nie było tak, że jacyś górale, oddział komandosów z gór przyjedzie i będzie chciał dokonać zamachu stanu, bo to groziło, te poszczególne napady groziły tym, że będzie jakiś zamach stanu, no bo taki rząd, który łamie prawo, trzeba jak najszybciej usunąć.
Tak, masz rację. Tak, rozumiem. Tak, jasne.
I pytanie było, co wtedy służby zrobią, czy będą między sobą strzelać i wystrzelają tych żołnierzy, czy się przyłączą do tych żołnierzy. No nie nastąpiło na szczęście nic tak złego, ale nie, trudno powiedzieć, czy to zniszczenie gospodarki, które miało, bo to przede wszystkim nas interesuje, nie tylko zniszczenie polityki, sądownictwa, ale również zniszczenie gospodarki, które nie wiem, czy uda się odbudować.
Tak.
Myśmy stracili w tym roku, przechodzę już w tej chwili do skutków politycznych.
Tak.
Motyw cały czas jest, bo się dowiaduję na placu bardzo wielu różnych rzeczy. Co sądzą konfederaci, co sądzą ludzie z lewicy, których spotykam, co sądzą ludzie z Platformy, co sądzą ludzie popierający Hołownię czy bez Hołownię, bo trudno, nie wiadomo jak go nazywać, bo on sam na siebie wydał wyrok, pozbawiając immunitetu posłów bez zgody Sądu Najwyższego, tak?
Tak. Tak. Tak.
Więc to po prostu jest człowiek, który...
Tak.
No i tak dalej. Krótko mówiąc, były te łamania prawa, to aresztowanie posłów bez podstawy, wyrok w 3 dni, prawda, czy jakiś taki wyrok z kapelusza, bez dokumentów podobno.
Tak, tak, tak.
Mi jest trudno pewne fakty sprawdzić, natomiast później kolejny zamach na prokuraturę.
Włamanie się do prokuratury, tak.
Prokurator mówi swojemu przełożonemu, zastępca prokuratora krajowego, pan łamie prawo, a tamten bezczelnie stoi się na niego gapi.
Tak. Tak.
No, minister sprawiedliwości łamie prawo, więc ja uznałem, że nie mogę z tego placu odejść.
Tak, tak, tak.
Chociaż planowałem tej zimy, że już nie przyjdę w zimie, no bo człowiek ma swoje ograniczenia i być może czasami mnie na tym placu nie będzie, ale będę się starał być najdłużej jak mogę, no po to, żeby po prostu, żeby Polska nie straciła niepodległości.
Bo ta sytuacja nadal jest nieprawidłowa.
I coraz gorzej idzie. No, znaczy kilka dni temu się dowiedzieliśmy, że artykuł 54 Konstytucji chcą złamać, tak?
Tak, tak, tak.
Czyli po prostu wprowadzić cenzurę w Polsce i rozwalić opozycyjne redakcje.
Tak. Tak. Tak, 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 tak.
Redakcje, które są w miarę obiektywne i w miarę obiektywnie mówią o Polsce.
Tak. No rzecz...
Natomiast przykład taki jak, no wiemy, że my formułujemy wniosek o zdradę stanu i
No właśnie nie wiemy, powiedz, bo to jest nagranie dla osób, które tego nie wiedzą.
znaczy dobrze, my formułujemy, znaczy w pewnym momencie uznałem, że ja nie mogę codziennie o tym samym mówić. I poprosiłem Zbyszka, żeby spisał te nasze zarzuty.
Czyli mnie.
Zbyszek już wtedy był na placu i w pewnym momencie na wiosnę, nie wiem kiedy ten dokument powstał, znaczy po pierwsze uznałem, że niszczenie finansów państwa w poprzedniej kadencji, czyli niszczenie, bo Tusk był znany i trudno zrozumieć, dlaczego ludzie... Tusk był znany z tego, że niszczył wszystko, co polskie za poprzedniej kadencji. Może ja za ostro w tej chwili się wypowiadam, ale to
Ty zwróciłeś uwagę szczególnie na to rozkradanie VAT-u.
pieniędzy nie ma i nie będzie.
Zwróciłeś uwagę, to był ten twój punkt, o którym mówiłeś.
Więc
A ja tam miałem jeszcze inne punkty. W sumie no, mamy w tej chwili 12, jeżeli nie więcej, takich podstawowych zarzutów o zdradę Polski, które są no, ewidentne i one są nazwane i udokumentowane i każdy z nich jest wystarczający do postawienia tych ludzi przed Trybunałem Stanu.
znaczy najważniejszy taki pierwszy...
I mam na myśli premiera Donalda Tuska, jak także ministra Bodnara, ministra Sienkiewicza, przynajmniej te trzy osoby.
Dobrze, więc najważniejszy punkt, który zauważył Zbyszek, bo myśmy zauważyli też, że Tusk doszedł do władzy jakby siejąc nienawiść, że najważniejszy punkt to jest wzbudzanie nienawiści społecznej, o czym sprecyzyjnie powie Zbyszek, jeśli radio na to zezwoli, bo to jest jakaś dłuższa wypowiedź, która wprowadza i definicję, a jednocześnie mamy jakby na wszystkie punkty wniosku do Trybunału Stanu, ale tak naprawdę to jest 12 punktów, które uważamy, że Tusk jest podejrzany w każdym z tych punktów o zdradę stanu.
No to jest pewna... Zdrada stanu to nie jest byle tam kradzież, tylko to jest działanie na szkodę Polski, jako kraju Polski, no.
No, jeśli ktoś powoduje stratę i wie o tym, albo nie wie, udaje, że nie wie, 200, bo oszacowano, że to nawet więcej niż 200 miliardów złotych w ciągu, czyli jeden budżet Tuska, to możemy go tylko nazywać, tego pana, nie Tuskiem, tylko Donaldem T.
To jest... Tak.
Tak?
No tak, no tak, no tak.
No bo to jest po prostu, my go podejrzewamy o, trudno powiedzieć, ale w dowodach, bo przedstawiamy dowody również sejmowe, jakby dowody filmowe i sami też wyciągamy wnioski z faktów, które znamy.
Tak.
Krótko mówiąc, to dużo przyniosło to roczne. No ostatnio próbują złamać konstytucję, wprowadzając cenzurę. Tak? To jest bezpośrednio złamanie konstytucji, czyli to cały czas ta akcja się posuwa, próbują wywrócić niezależne wybory, przynajmniej to zapowiadają w swoich zapowiedziach, próbują wywrócić wybory.
Tak, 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 tak.
Czyli to się jeszcze nie skończyło.
Dobrze, Ryszard, to w takim razie, żeby nie przedłużać, ja zrobiłbym tutaj przerwę i tylko podkreślę, że my jesteśmy tam na Placu Powstańców Warszawy codziennie od 18 do 19 i informacje o nas są dostępne na stronie internetowej wp.ewot.org i tam jest też ten wniosek o Trybunał Stanu.
Okej.
Zapraszamy wszystkich do udziału, a przede wszystkim do zapoznania się z tymi argumentami. I no, jedną rzecz chciałbym powiedzieć, że w moim wrażeniu to nikt inny, żadne inne ugrupowanie tego wniosku o Trybunał Stanu w taki sposób no, jednak dosyć dokładny nie postawi po prostu.
I nie udokumentowało, bo to jest wniosek, w którym dowody są udokumentowane.
Tak. Jest to... Dowody to są komisje sejmowe, są materiały z komisji sejmowych Sejmu także, które też dochodzą do tego.
No ale chodzi o to, że trzeba wyciągnąć wniosek, że to nie było tylko tak, że on sobie tam wprowadził przepisy, tylko była to zdrada stanu, tak?
Tak, tak, tak. No tak. Dobrze. Dobrze, Ryszard. To tutaj zrobimy przerwę, a później zrobimy może drugą część, albo zobaczymy jeszcze. Dobra? No to na razie teraz.
Znaczy dobrze też było powiedzieć, że każdy z tych punktów, o których mówiliśmy, możemy rozbudować, tylko to już jakby na indywidualne życzenie, bo w tej chwili jakby przedstawiliśmy taki skrót myślowy bez dowodów, a nie chcemy mówić bez dowodów o tym, o tych zarzutach, no bo nie wypada.
Tak? No jasne. Nie, no tam na stronie są podane
Tak, ale odwołaliśmy się w tej chwili, ale nie podaliśmy słuchaczom, tak?
Dobra. Dobrze.
Jeżeli to ktoś będzie słuchał.
Dobra, dobra.
Dziękuję.
Dziękuję. Dobra, Ryszard, zobaczymy to i pogadamy.